Pavlina Klemm, Świetlne wiadomości z Plejad, Wejście do piątego wymiaru, rozdział dwudziesty trzeci. Rozpoznanie swojego życiowego zadania i oczyszczenie z ciemnych informacji, które są noszone przez wasze dusze i ciała. Zakodowane informacje, które poprzez media lub z innego źródła czy z innej formy przychodzą do was, wpływają nie tylko na wasze życie i nie tylko na waszą drogę życiową, ale również na dalsze wasze niezliczone karmiczne formy. Przez to wpływają na niezliczone wasze dalsze życia i nieunikniony również rozwój waszych przyszłych żyć. Jak już wszyscy wiecie, czas jest tylko wielkością fizyczną i można nim z łatwością poruszać czy nim manipulować. Dokładnie tak robią ciemne siły. Z łatwością poruszają informacjami waszego przeszłego życia, a wy wierzycie, że te informacje absolutnie istnieją i że nie możecie ich zmienić lub w najlepszym wypadku przekształcić. Wpływają w ten sposób na waszą teraźniejszość, a przez to i na waszą przyszłość. Przez to możecie zobaczyć, że już prawie nic nie możecie uwierzyć. Widzicie, co z wami robią ciemne siły i widzicie już, że możecie zaufać wyłącznie swojej intuicji i swojemu sercu. Zakodowane informacje, które są przekazywane waszym półkulom mózgowym, pozostawiają wam pogląd na życie bez własnego zdania i bez pozytywnych perspektyw. Wasze społeczeństwo zamieszkuje dużo dojrzałych dusz, które nieustannie dążą do tego, aby wasze ziemskie życie przemienić na pozytyw. Na pewno zauważyliście, że większość tych dojrzałych dusz bardzo często przechodzi przez linię życia, której nie można pozazdrościć. Ich życie jest często przeplatane negatywnymi sytuacjami czy nieszczęściem. Cierpią one również na nieuleczalne choroby i często ich życie kończy się przedwcześnie.
Nie jest w interesie ciemnych sił tolerowanie tych istot. W ich interesie leży, aby te jednostki zniszczyć w jakikolwiek sposób. Wielu z nich to ludzie świadomi i ludzie ze światłem w sercu, którzy ciągle próbują zmienić swoje życie, ale wciąż mają to poczucie, że zeszli z obranej drogi i że za mało wsparcia otrzymują ze wszechświata. Wy często miewacie takie poczucie, że już prawie udało wam się dokończyć jakiegoś zadania, czy jakąś sytuację doprowadzić do końca i tuż przed dokonaniem tego planu nagle wszystko się zawala. Jak myślicie, kto jest za to odpowiedzialny? W stosunku do niektórych z was ciemne siły są ostrożne i starają się niestrudzenie zepchnąć was z obranej drogi, osłabić waszą wiarę w Radę Świetlną. Ciągle wam zsyłają ludzi i sytuacje w życiu, które mają na celu odradzić podążanie tą drogą. Jak często słyszeliście, że jesteście marzycielami, że zwariowaliście, że jesteście nierealistyczni oraz że jesteście ludźmi, którzy nie są zdolni do życia w tym materialnym ziemskim świecie. Jak często słyszeliście, że nie macie racji, żyjąc według głosu swojego serca, że lepiej będzie, jak wejdziecie w szereg norm społeczeństwa i że nie powinniście sobie i innym sprawiać takich trudności. Jak często czuliście się inni i nadal tak się czujecie. Jak często mieliście wrażenie, że w tym ludzkim społeczeństwie zostaliście rzuceni do paszczy lwa. Jak dużo niedogodności i bólu spowodowała do tej pory wasza wiara w światło i droga do niego. Uwierzcie, że wy, właśnie wy, którzy tą książkę czytacie, i to całkiem nie przez przypadek, należycie do posłańców światła. Musicie stać się świadomi, że jeszcze zanim inkarnowaliście na tej planecie, było dla was jasne, że bierzecie na siebie niezwykle uciążliwe i trudne zadanie.
Wiedzieliście, ile będzie to dla was znaczyć. I wiedzieliście również, jak trudna będzie to walka. Również wiedzieliście, że wasze zadanie będzie cenne dla świata światła i że po waszej stronie zawsze będzie stał świat światła. Jeżeli tylko przypomnicie sobie o nim i będziecie chcieli czerpać z niego siłę. Przed waszym zejściem na planetę Ziemię rozegrało się przed waszymi oczami całe wasze ziemskie życie. I doskonale wiedzieliście, czego możecie się spodziewać na tej drodze oraz jakie moce w postaci ludzkich istot będą mieć na was wpływ. Doświadczyliście tego w detalach, z kim się tu spotkacie i wiedzieliście bez zastrzeżeń i bez wątpienia, że nie przestaniecie ufać własnemu odczuciu i że pozostaniecie przy swoich sercach i przy swojej własnej wiedzy. Obiecaliście sobie, że nie stracicie połączenia ze swoim wyższym ja, które was prowadzi przez tą ziemską drogę. I również obiecaliście sobie, że utrzymacie w sobie siłę nadaną wam z góry. Siłę, która poprowadzi was przez to ziemskie życie. O tym wszystkim wiedzieliście. I w głębi waszej duszy teraz też to wiecie, że czytając te słowa rozumiecie dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi. I możecie sobie przypomnieć o waszej świetlanej umowie. W waszym życiu pojawiają się kłopoty tylko wtedy, kiedy zapominacie o tej umowie ze światem światła i o was samych. Musicie sobie przypomnieć i ponownie musicie zacząć polegać na świecie światła. On nie pozwoli wam zejść z obranej drogi i będzie was zawsze wspierać, jeśli tylko mu na to pozwolicie. Musicie sobie przypomnieć. Przypomnieć sobie o tym, że jesteście pomocnikami światła, a nie tylko przybyliście na tą planetę, aby tak po prostu sobie przeżyć to ziemskie życie. Wasze główne zadanie to rozprzestrzenienie światła, ukazanie światła innym ludzkim bytom, a przede wszystkim za pomocą tego światła macie przyczynić się do pokonania ciemności. To jest główne zadanie posłańców światła. Ich własnym światłem więcej i coraz więcej światła rozprzestrzenić na planecie i poprzez to mimowolnie zdobywać przewagę nad siłami ciemności.
Nie na próżno tak często słyszeliście, że określona liczba świetlnych istot na tej planecie musi zostać osiągnięta, bo właśnie przez tą określoną liczbę oświeconych istot wasza planeta może zostać uratowana. Punkt zwrotny był w zasadzie w dwa tysiące dwunastym roku. Ten moment był wyczekiwany przez długi czas, ale najpierw muszą się rozwinąć odpowiednie warunki dla optymalnego rozwoju wibracji świetlnych oraz musi się rozwinąć optymalny rozwój istot ludzkich, które to światło noszą we własnych sercach. W wymiarach świetlnych uformowała się niewiarygodna liczba umów świetlnych z duszami ludzkimi, które były gotowe i zdolne do zejścia na planetę w tym czasie. One wszystkie poświęcają się temu zadaniu. Używają mocy ich światła w jakikolwiek sposób, aby walczyć z siłami ciemności i wskazywać innym niedoświadczonym istotom ludzkim drogę miłości i światła. Miłość i światło są najpotężniejszymi narzędziami i cudownym środkiem wielkiej ekspansji wszechświata. Miłość i światło są potężniejsze niż jakakolwiek inna siła i kiedy określony procent tej cudownej siły zostanie osiągnięty, wygramy. Wasza planeta ten procent osiągnęła i poprzez to zostanie uratowana i światło osiągnie przewagę nad ciemnością. Co zawsze jest waszą funkcją czy zadaniem waszej istoty na tej planecie, to to, że nie jesteście podczas wykonywania tego zadania sami. Wręcz przeciwnie. Poprzez waszą inkarnację i przenoszenie światła ze świata światła, za pomocą waszych ciał i dusz reprezentujecie samo źródło światła, które musi się rozprzestrzenić. Nie możecie pozwolić, aby was stratowano. Nic i nikogo. Dlatego tu jesteście. Wasza intuicja i wasze serca pokazują wam dokładnie, że jesteście na właściwej drodze. Nawet jeśli wasze otoczenie czasami albo nawet często próbuje na was wpłynąć. Więc żadnych zmartwień. Z waszym światłem i waszą miłością jesteście niezwyciężeni. Dlatego musicie sobie ciągle to przypominać.
Aby zrozumieć wasze ciągłe problemy, wasze życie, waszą determinację lub określone sytuacje życiowe, po prostu wydostańcie się duchowo z waszego ciała. Połączcie się ze swoim wyższym ja, które osiedlone jest w świecie wiecznej miłości i światła. I zacznijcie obserwować swoje życie, że tak powiemy, z góry. Nie tylko wyjdźcie z ciała, ale również unieście się poza waszą cudowną planetę Ziemię i zacznijcie was samych obserwować. Wasze ciała, które poruszają się po tym ziemskim życiu, i zaobserwujcie, jak w rzeczywistości tutaj żyjecie. Czy to życie i wysiłek, które obecnie obserwujecie, czy to jest to wasze życiowe zadanie? Czy może obecnie zboczyliście z tej ścieżki i najpierw ponownie powinniście sobie to przypomnieć, dlaczego tu jesteście? Musicie najpierw sięgnąć pamięcią i przypomnieć sobie, że waszym zadaniem i waszą esencją jest miłość w sercach i frekwencja światła, którą wy sobą bez względu w jaki sposób wkoło rozprzestrzeniacie. Stańcie się świadomi, że wy teraz, obecnie, jesteście w tym wymiarze i należycie do tej samej części wibracji światła, która uderza w ciemność, a świetlne skrzydła tej wibracji rozpościerają nową, pozytywną i harmonijną przyszłość. Ludzi i sytuacji, którzy chcą was z tej drogi odwieść, jest wiele. Są one wysyłane od ciemnych sił. Musicie mieć to ciągle przed oczami. Ochronić się możecie poprzez waszą wiarę w wasze światło i z waszym ciągłym przypominaniem o waszej przepełnionej światłem umowie z uniwersalną boską inteligencją. Nie pozwólcie się niszczyć i zadeptać. Nie jesteście tutaj po to. Poprzez wasze ciągłe oczyszczanie frekwencją światła i poprzez połączenie z naszą plejadiańską cywilizacją i również poprzez to z boską miłością otrzymacie ponownie siłę i dar pamięci.
Chcemy Wam pomóc, dlatego tu jesteśmy. Jesteście jednostkami, które zstąpiły na planetę Ziemię. Jesteście tymi, którzy w wielu przypadkach byli na innych planetach, gdzie przeżyliście razem z tymi innymi społeczeństwami piękno, harmonię i pozytyw. Postanowiliście w to uwierzyć i zwrócić uwagę na to piękno światła i miłości oraz wprowadzić je do ludzkiej cywilizacji. Nawet jeśli niektórzy z Was nie chcą już się wcielać lub nie muszą. Jeszcze postanowiliście zstąpić na Ziemię, aby przyczynić się do procentowego wzrostu wibracji światła. Przez co przyczynicie się również do uratowania Waszej planety i jej społeczeństwa. Kiedy będziecie mieć to uczucie, że świat się od Was odwraca lub Wam się zawala, przypomnijcie sobie nasze wcześniejsze słowa i poświęćcie sobie trochę czasu, aby się z nami połączyć. Ćwiczenie ósme, które w tym rozdziale występuje w tym miejscu, jest w następnym nagraniu.